Witam serdecznie wszystkich na 13. posiedzeniu KKW dnia 5 lipca 2023 roku. W zastępstwie jestem, tu mnie Janusz prosił ze względu na sytuację rodzinną, żebym poprowadziła to nasze spotkanie. Jest kilka punktów do omówienia. Pierwszy punkt to jest podsumowanie naszego udziału w Harmonii Kosmosu. Dobrze byłoby, żeby właśnie każdy się wypowiedział o swoich jakichś refleksjach, o tym, co robił, jak odebrał nasz udział e-Parlamentu, sobotni udział na scenie Ziemia w Torzymiu na Harmonii Kosmosu. Bardzo proszę. Może Boguś?
Ja bym chciał oddać głos najpierw kobietom.
No to Dagna.
Tak.
Dagna. Dagna, Dagna, jesteś tam? To w takim układzie ja może się wypowiem. Bardzo mnie to ucieszyło, ze względu na to, że jakby organizowałam debaty, kontaktowałam się ze wszystkimi prelegentami. Bardzo mnie to ucieszyło, że większość z nich przyjechała. No to był dla mnie taki sukces. Jedyną osobą, która nie przyjechała, to był Jan Kubań, który w zastępstwie wysłał jakiegoś pomocnika, no osobę, która miała jakby referować inicjatywę, którą on promuje, czyli generator referendalny. No, okazało się, że jednak ten temat nie był poruszony, była tam różna tematyka, ale no to była jakby osoba, która pokazała, że nie każdy tak samo myśli i tak samo jakby analizuje i tak samo chciałby wdrożyć jak my demokrację bezpośrednią. Były osoby, które do końca nie były przekonane, ale myślę, że ta debata pokazała im nasz punkt widzenia ludzi, którzy są zdeterminowani, abyśmy rzeczywiście te regulatory prawne w tym słynnym artykule 4 konstytucyjnym zaimplementowali i żebyśmy mogli w przyszłości, mam nadzieję, że niedługiej, rządzić w naszym kraju. Prowadziłam tą debatę, jak widzieliście, no to dla mnie też jakieś nowe doświadczenie, ale bardzo uważam, że dobrze się w tym czułam i myślę, że w miarę możliwości ona przebiegła sprawnie i była ciekawa. Następne osoby może. Grzesiu, może ty?
Tak, ja powiem, że bardzo, bardzo oglądam to na różnych relacjach i z różnych stron i bardzo to fajnie i profesjonalnie, mimo utrudnień wyszło. Naprawdę wyszło to bardzo świetnie i bardzo profesjonalnie, mimo drobnych potknięć. Było to ciekawe i jest ciekawe. Mamy bardzo dużo komentarzy, duże zainteresowanie i jest to świetne. Wzbudziliśmy zainteresowanie nie tylko naszych mediów, nie tylko NTV, ale różnych innych telewizji i partii politycznych. Także osiągnęliśmy bardzo, bardzo fajny sukces.
I świetnie to wyszło, Małgosiu, świetnie to prowadziłaś, mimo tam naszych potknięć, utrudnień, które mieliśmy po drodze, ale naprawdę jest to fajnie. A teraz mając głos, chciałbym bardzo podziękować i tak obserwowałem nasz namiot e-Parlamentu Bogusiowi i jego ekipie. Boguś, bardzo to profesjonalnie wyglądało z tymi koszulkami i ja tego nie widzę inaczej w następnym razie czy w przyszłości, jak tak, że byliście jednakowo ubrani, to naprawdę świetnie i świetnie obsługiwaliście, świetnie to wyglądało. Wielkie dzięki, wielki szacunek. Dziękuję.
Ja tak samo jeszcze może jak mogę, że kilka zdań, też bardzo mi się to podobało, ten namiot, te ulotki, ten statut. No przemknęła mi taka myśl, że szkoda, że nie macie koszulek z napisem E-Parlament, bo jednak promujecie pewną grupę, która jest w E-Parlamencie, a istotne jest, bo wiemy, że to była jakby działania E-Parlamentu, namiot sponsorowany przez Janusza, Dagna stworzyła statuty, ulotki, więc wydaje mi się, że byłoby super, gdybyśmy w przyszłości, jeżeli będą takie jeszcze eventy, żeby były koszulki z e-Parlamentem. To byłoby już po prostu na piątkę według mnie.
Tak, ja wam bardzo dziękuję za te komplementy. Ja tam nie byłem sam, ponieważ gdzieś czułem za plecami, że będę potrzebował pomocy. Poprosiłem koleżanki i kolegów z grupy, żeby się zgłosili. Zgłosiły się 3 osoby, które przyjechały i które naprawdę wspomogły bardzo mocno zarówno namiot Parlamentu przed wejściem, ten na początku co był, jak i potem w trakcie debat. To jest bardzo duża ich zasługa, Macieja, Darka czy Andrzeja, który przyjechał też z Elbląga, tak?
Tak, tak.
To jest ich bardzo ciężka praca.
Tak, dziękuję.
Tak, bardzo to była cenna ich pomoc. Rzeczywiście, oni tam cały czas byli.
I bardzo profesjonalnie. Tak, tak. Naprawdę dziękujemy.
Ja chciałabym jeszcze tutaj wspomnieć o pracy Dagny.
Przekażę.
Nawet nie wiedziałam, że ona zrobiła takie świetne, takie medaliony, które są magnesami. Dostawali osoby, prelegenci jako pamiątkę. Później się bliżej przyjrzałam, no po prostu rewelacja. Także Dagna tutaj duży wkład zrobiła w ten taki marketing i promocję. No i Kasia, która przecież ustalała, kto ma tam być na tym naszym namiocie, koordynowała. No po prostu wszyscy dołożyli cegiełkę do tego, żebyśmy w tą sobotę naprawdę wydaje mi się, że profesjonalnie wypadli, no tak nie chwaląc się, ale ja byłam zadowolona. I tutaj widzę, że Jarek się jeszcze włączył, może Jarek coś powie, o Jarek kamerzysta, który kamerował to wszystko, też bardzo cenna praca i bardzo potrzebna.
On teraz się łączy z głosem, to może ktoś inny. O Darek, który śpiewał przecież w międzyczasie, jak były przerywniki, no to no super. Paweł, który też przecież, no każdy coś włożył w tą całą przygotowanie tego naszego panelu. O, Jarek jest.
Tak, muszę tu jeszcze powiedzieć, zanim Jarek zacznie wypowiadać, że Darek jest naszą energią. To jest power. Jednak gdzie się nie pokazał, gdzie nie uderzył w struny, tam od razu był tłum ludzi, tam od razu było zainteresowanie i tak dalej.
Tak.
Czyli wszystkie eventy, jakiekolwiek będziemy robili, Darek na czele, tak, mur i tak dalej. Nawet w jedną noc ułożył nową piosenkę, którą <laughs> wieczorem siedzieliśmy do pierwszej chyba to było, myśleliśmy nad słowami, na drugi dzień Darek wychodzi z gitarą i śpiewa piosenkę. No, rewelacja.
No po prostu mamy talent nadwornego takiego tutaj naszego śpiewaka w parlamencie, bardzo cennego.
Tak.
Dziękujemy Ci, Darku. Masz taki zasób już tych piosenek na każdą okoliczność, bo nawet śpiewałeś piosenki takie dla dzieci przy ognisku. Tam było sporo tych dzieciaków, Pszczółka Maja też podchwyciły, śpiewały z tobą. No my wszyscy śpiewaliśmy. Także no, ta gitara i ty to jest niezastąpiona. I tu Jarek chciałby się jeszcze wypowiedzieć, widzę. Jarku?
Jestem, jestem. Momencik, bo tutaj...
Nasz kamerzysta, też bardzo cenny.
Znaczy ja przed momentem doszedłem, także pytanie było odnośnie
Podsumowanie naszego udziału sobotniego na Harmonii Kosmosu jako E-Parlament Wolnych Ludzi.
no to to, co właśnie mówił Grzegorz odnośnie koszulek, że wszyscy byli w jednym, bardzo super zauważenie, że tak to powinno wyglądać, znaczy powinno, że fajnie, jeżeli wszyscy są ubrani w ten sam sposób, osobny namiot parlamentu, taka no pozytywnie, tutaj wszystko pozytywnie. Ja tylko kurczę odnośnie nagrywania tego, to ja się w pewnym momencie zastanawiałem, czy tam przypadkiem nie jakiś kurde, nie ma jakiejś dywersji.
Tak, no bo były takie zaniki, prawda? Prądu i mikrofony nie działały, ale ty zaraz tam naprawiałeś, biegłeś, coś tam dotykałeś i naprawiałeś to.
Tak, bo tam chodziło o to, że Były trzy gniazdka i te gniazdka były wzięte z siły. Każda faza, każde gniazdko osobno na każdą fazę i po kolei zaczęły wysiadać. Jedno gniazdko, drugie gniazdko. Gdyby nie to, że Grzegorz przyszedł razem z tą kolumną, to byśmy nie mieli w ogóle nagłośnienia. Dobrze, że przyszedł z tą kolumną, wysiadło wtedy trzecie gniazdko i dosłownie ta kolumna nas uratowała, że
No widzisz, Grzesiu, ja widziałam, jak tachałeś tą kolumnę. Widziałam, ty też bardzo dużo tak organizacyjnie robiłeś. No, słuchajcie, jesteśmy fajną ekipą. Wydaje mi się taką sprawdzoną, jest dobra energia, mamy do siebie tą nić takiej sympatii. O, Dagna, tutaj widzisz, Dagna, bo ty nie słyszałaś, mówiłam o tych magnesach, które zrobiłaś.
Tak, no tak, ale ja generalnie też chciałam wszystkim podziękować w ogóle, bo tak się okazało, że chyba jesteśmy takim fajnym, zgranym organizmem i każdy z nas po prostu dał to, co mógł i potrafił i super to wyszło i myślę, że z każdym miesiącem możemy się jeszcze bardziej zgrać, tak?
Tak, tak. Właśnie, tak.
Jeszcze bardziej jak gdyby być w grupie, ale też każdy indywidualnie po prostu to jest mega super i energia i praca, którą żeśmy włożyli i to jest fantastyczne, naprawdę. Każdemu chciałam podziękować, naprawdę. Gosia, Grzesiu, Boguś, mnóstwo pracy, Darek po prostu rozwalił mnie piosenkami, Paweł, Jarek, no wszyscy po prostu żeśmy byli organizmem wspólnym i tak powinno być.
Właśnie. I teraz słuchajcie, przechodzimy do następnego punktu. Cieszę się, że tak wszyscy tak samo odbieramy i została w nas duża taka pozytywna energia i taka sympatia do siebie. Wzmocniliśmy nasz zespół. Chciałabym teraz, bo nie mamy za dużo czasu, bo jak wiecie, jesteśmy na tym Zoomie takim, mamy 10 minut zaledwie, więc tak, stan sondażu, potrzeba wysyłania kolejnego maila. Uważam, że powinniśmy teraz, żeby wzmocnić ten projekt Złota Setka, nasza Złota Setka do Senatu, jeszcze raz po prostu wysłać maile. Co wy na to? Z zaproszeniem, żeby brali udział. Bardzo bym prosiła o takie treściwe jakby wypowiedzi, bo żebyśmy jak najwięcej...
No jak najbardziej tak, przydałby się taki mail.
Boguś prosi o głos.
Bardzo proszę, Bogusiu.
Tak, ale ugryzłem się w język. Chyba nie wezmę głosu.
Dlaczego?
Nie, Małgosiu, dlatego, że ja tam w mailu cię poprosiłem, oczywiście mam, bo mam takie pytanie zasadnicze.
To może ja.
Jak my finansowo stoimy tym razem?
Jak finansowo stoimy? Stoimy tak jak nasze dochody tak jakby optują między 2000 a 3000. Na dzień dzisiejszy jest 2300 zł. Po opłaceniu serwera nie płacimy już za live webinar, płacimy tylko za koszty bankowe i usługę informatyczną, czyli powyżej 2000.
Czyli
Stan dokładny na następnym spotkaniu przekażę, bo muszę po prostu przygotować.
ja rozumiem. Moje pytanie wynikało z czego? Czyli nie zmieniła się sytuacja tak jak w czerwcu, prawda? Podobna.
Powiedziałam, jaki jest stan, tak?
Tak. I moje pytanie jest tak. Chcę, żebyś czuła, że ja jestem sejmikowy człowiek. Kiedy zgłaszaliśmy wniosek o to, żeby 19 czerwca, a zrobiliśmy to później, wysłać informację do sejmików o możliwości organizowania spotkań, powiedziałaś, że nie będziemy tego robić na razie, bo nie ma funduszy. Teraz nagle robimy na złotą setkę dodatkową informację mailingową.
Ale momencik, mogę teraz ci wejść w słowa?
Tylko tak, Małgosiu, tylko skończę myśl. Czy nie uważasz, że jeżeli ludzie nas oglądają, że będą mieli pewien dyskomfort? Kiedy dla nich była potrzebna pomoc, to my nie mamy. Teraz nagle jest.
Nie, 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 przepraszam, bo wprowadzasz błąd. To diametralnie wprowadzasz błąd. Dlaczego? W miesiącu czerwcu były wysłane dwie tury maili po 7 tysięcy, czyli 14 tysięcy maili poszło. O to chodziło.
A mamy 25.
Tak, i mówiłam, co ja powiedziałam, że możemy wysłać maile z informacją, że w sejmikach mogą się odbywać spotkania, tylko że nie będziemy w stanie wysyłać później takich poszczególnych do 41 sejmików informacje, kiedy te spotkania i tak dalej, żeby takie informacje były umieszczane na stronie Ruchu Wolnych Ludzi i każdy, żeby wchodził i się dowiadywał, ale maile z informacją, żeby organizowali spotkanie jak najbardziej. Teraz zaczynamy nowy miesiąc, mamy znowu 25 tysięcy nową pulę do wykorzystania, czyli nie ma powodu, żeby teraz nie poszły te maile. Dlatego ja sprawdzałam, że w 11 sejmikach zostali wysłani koordynatorzy, znaczy propozycje kandydatów na koordynatorów w 11 sejmikach. Jest to konieczne, żeby teraz znowu wysłać te maile i to zrobimy. Mamy nową pulę do wykorzystania, 25 tysięcy maili, nie ma problemu, żebyśmy je wysłali. I oczywiście z taką informacją, że będą szczegółowe informacje podawane na stronie wolniludzie.net, kiedy spotkania, jak się zgłoszą do nas, nie ma problemu, będą one umieszczane na stronie.
Rozumiem, dziękuję.
Dobrze, rozumiem, dziękuję, to wszystko mi wyjaśnia. Ja tu pytań nie mam, tylko takie małe sprostowanie, żebyśmy te zakładki i informacje na stronie wolniludzie.net dobrze czytali. Tam nie ma 11, tylko jest 8, z tego powodu, że w Sejmiku Łódzkim jeden koordynator jest trzykrotnie zarejestrowany. Należy to przyjąć jako jedna osoba. Widocznie próbował, jak jeszcze ta ankieta nie funkcjonowała na początku i potem się to wszystko pokazało, tak? Także mamy 8 sejmików.
Tak, no, czyli uzgadniamy tak, że będą wysyłane maile zapraszające do organizowania spotkań i oczywiście druga tura maili zachęcających do udziału w Złotej Setce do Senatu.
Tak, tak, jestem za.
Tak. I słuchajcie, no mamy teraz, bo nie korzystamy z tego Zooma, co Janusz, ze względu, że nie mógł być na dzisiejszym spotkaniu. Ono się zaraz skończy. Ja chciałabym, żebyśmy jakoś zakończyli, żeby to nie było takie urwanie. Oczywiście potem możemy znowu wejść na ten sam link, ale tutaj chciałabym jakby zakończyć tą pierwszą turę naszego spotkania, że jesteśmy generalnie zadowoleni z naszej pracy. Dziękujemy sobie wzajemnie za tą sobotę, za udział, za to, że byliśmy i wszystkim osobom, które przyszły na scenę Ziemia. Dziękujemy i myślę, że będziemy się częściej spotykać z wami.
Tak, ja tu jeszcze tylko jedno zdanie muszę wymienić kolegę Pawła Fijałkowskiego, który pracował w namiocie e-Parlamentu przy bramie. Przynosił te statuty, brał udział z ludźmi bardzo aktywnie, więc Paweł, duże dzięki, bardzo dużo pracy z twojej strony.
Dziękujemy ci, Pawle. Naprawdę wszyscy włożyli dużo pracy, dużo serca i to było widać.
Wszyscy włożyli, miło mi to słyszeć, kochani. Deszcz nam przeszkodził, bo 1 lipca była pogoda super gdzieś do 15, potem poszła ulewa. Gdyby nie ta ulewa, to byśmy tych wchodzących tam nagabywali, informowali, ale potem już zrobiło się bardzo trudno, bo potoki wody. Bardzo dziękuję Małgorzacie za prowadzenie debaty następnego dnia. To było profesjonalne prowadzenie. Ciekawa była pozycja trzech aż kandydatów na posłów mieliśmy i to było bardzo dynamiczne.
Tak.
Uważam, że zapis tego powinien się gdzieś na stronce internetowej naszej znaleźć, bo to Jarek i inni filmowali. Dziękuję wszystkim bardzo.
Oczywiście to na pewno zrobimy w najbliższym czasie, prawda, Jarku?
Bardzo dziękuję.
To dziękujemy, słuchajcie.
Małgosiu, czy łączymy się automatycznie drugi raz?
Tak, połączymy się, wejdziemy znowu na ten link, a tutaj
Bo to 2 minuty zostały już tam.
tak, no tak, myślę, że zakończyliśmy tą pierwszą turę, ale wejdziemy sobie, bo naprawdę mamy jeszcze o czym rozmawiać.
Tak jest.
Jesteśmy naprawdę sympatyczną, bardzo aktywną grupą i mam porównanie i widzę tą dobrą energię, tą chęć pracy i współpracy.
Ja to tylko wam powiem taki dowcip, że w dniu debaty zostaliśmy zaatakowani przez poważne smoki.
No.
Kiedy szliśmy ten namiot, nieśliśmy na scenę Ziemia, zesłano nam komendę, żeby się zatrzymać namiot, ścieżkę w lesie wcześniej. I tam postawiliśmy ten namiot.
Aha. Tak?
I stoimy i patrzymy, tak, gdzie jest ta debata?
No trochę.
Nagle tam wchodzą ludzie z sianem i my się pytamy, a wy państwo, to będzie tu debata? <laughs> Nie.
Właśnie, ja chciałam jeszcze podziękować Januszowi. Słuchajcie, jak zobaczyłam worek, jaki on targał sianem, nie patrzył, to ma co robić.
Ja z nim, to jesteś Janusz.
Ty z nim razem targaliście to siano, po prostu, no tutaj trzeba powiedzieć, że Janusz też dużo pracy w to włożył i to, że był na scenie Ziemia przez cały czas, rozmawiał z prelegentami i dlatego ta debata, i podwyższył jakby jakość tej debaty, porządkował pewne wypowiedzi i dlatego ta debata jest bardzo wartościowa przez to. Dziękujemy Ci, Januszu. Mam nadzieję, że będziesz to odsłuchiwał, bo Twoja praca była też mocno widoczna w tym dniu.
Tak. Tu trzeba powiedzieć słowa pochwały dla Janusza rzeczywiście, bo on po wszystkich scenach biegał, wszędzie znalazł czas, żeby to swoje, co ma zrobić, zrobił.
Tak.
Nieraz jak się na niego patrzyło, jak stanął gdzieś pod drzewem, to było żal aż tego człowieka, ale za chwilę energia już leci na następne miejsce, już, prawda, i tak dalej, więc no bardzo duże poświęcenie z jego strony.
Bardzo dużo siły, energii, oby tak dalej, żeby nigdy mu nie zabrakło tej siły, tej działalności społecznej.
Tak. Zostało mniej niż minutę, to do spotkania za 3 minuty.
To co, to ja po prostu kończę i do drugiej tury.
Tak, logujemy się jeszcze raz.
Do zobaczenia, słuchajcie.
Do zobaczenia.